Witajcie kochani bardzo serdecznie, nazywam się Zosia Golis i chciałabym dziś Wam opowiedzieć trochę o odrobaczaniu. Jestem ekspertem do spraw zielonej żywności, jęczmienia i chlorelli, także doradcą nanotechnologii, którą można, to jest jako skuteczna medycyna XXI wieku, także doradcą żywności funkcjonalnej. Żywność funkcjonalna, jak sama nazwa mówi, ma zadania i funkcje w organizmie. Prowadzę detoksy. Pierwszy odbył się 19 lutego, 24 w pełni odbyło się zaczęcie odrobaczania. No i w tej chwili zbliżamy się jutro, czyli 20 marca, zaczynamy detoks grupowy. Na czym to polega? Ja włączam się do Was na żywo i otulam energią wsparcia. Pewnie większość z Was wie, że w grupie raźniej nawet się mówi, nie, w grupie lżej jest energia wsparcia grupy, więc dlatego prowadzę. Ja ostatnio z Iwonką z Kilonii tam nad Morzem Północnym, nie Kolonii, tylko Kilonii, wytrwałyśmy 16 dni. Więc powiem Wam, że ja już bardzo tęsknię do tego detoksu, do tej energii, do tej siły, do tej radości, do brak słów, to co się dzieje, kiedy dożywiamy organizm. Zwykło się mówić, że dobrze się odżywiam. Zobaczcie tą grę słów, bo to coraz więcej jest demaskowane. Odżywiam się od. A co się dzieje, kiedy się dożywiam na poziomie komórkowym, czyli sokiem z trawy jęczmiennej i detoksyfikuję chlorellą perynoidozną sorokinianą. I teraz chciałabym powiedzieć kilka słów na temat odrobaczania. Wielu z Was dzwoni do mnie, mówi, że już zrobiłam odrobaczanie, robiłam odrobaczanie, kiedy zadaję pytania, a kto i co wyprowadził trupy? Więc kochani, bardzo ważna informacja. Jeżeli już chcecie zrobić w sposób skuteczny i właściwy odrobaczanie, to po pierwsze najlepiej skorzystać z zielonek i tak 2-3 tygodnie przynajmniej, nawet miesiąc, i jeść te zielonki, żeby zalkalizować podłoże.
żeby pozbyć się nadmiaru śluzu, grzybów i pleśni. To jest taka podstawa i wtedy wprowadzamy zioła na pasożyty. Ja używam te, pod filmikiem znajdziecie link, proste kapsułki, tak mi jest wygodnie. Ja robiłam próbę ziół, kiedy łyżeczką się brało i trzeba było popić. No nie ukrywam, że było to trudniejsze i jest wygodniejsze. Kapsułki są eko, więc można spokojnie je spożywać. Więc jeżeli chcecie jutro wystartować z detoksem zielonkowym, ja powiem tak z własnego doświadczenia, bo ja zrobiłam to tamtym razem i już tym razem nie będę drugi raz robiła odrobaczania, ale ja robię 2-3 razy w roku. Ja piję zielonki już długo, czwarty rok. I powiem Wam, że na dobrą sprawę nie trzeba byłoby robić pasożytów, a jednak są w powietrzu, są w wodzie, są zwierzęta, które nas otaczają, są wszędzie. Więc dla własnego bezpieczeństwa ja robię 2-3 razy w roku, żeby nie dopuszczać do przerostu kandidy, bo patogeny, tak zwane robaki, przyczyniają się do powstania wielu poważnych dolegliwości i schorzeń. Od oka, wątroby i całego ciała. Więc kochani, zaczynamy w ten sposób, jak powiedziałam, tak jest najlepiej. Zalkalizować nasze wnętrze, doprowadzić do prawidłowego pH zielonkami i później wprowadzić kapsułki na pasożyty. Te się używa 2 razy dziennie po jedzeniu. Tam jest wszystko na stronie. Pod filmikiem znajdziecie link do zakupu, który wynegocjowałam z tym panem, który jest producentem. 15% na hasło zielonki, czyli tam jest taka opcja kod rabatowy, to wpisujecie z dużych liter zielonki i macie rabat 15%, bez względu na to, jaką ilość kupujecie. A więc, tak jak powiedziałam, koniecznie potrzebne jest, żeby miał kto te trupy wyprowadzić. Ja nazywam, no nieprzyjemnie, ale po imieniu, ponieważ zdechły pasożyt jest o wiele, wiele groźniejszy niż żywy, ponieważ zdechły otorbia się. Natura tak robi, że jak coś jest niepotrzebne, leży sobie, no tam się przyklejają, tak jak rzeka. Jest jeden patyczek, dołączy się drugi, trzeci, nie? I już rzeka zmienia nurt. To taki może najprostszy przykład. Więc taki otorbiony pasożyt często jest diagnozowany jako guz. Różne są diagnozy i później zdarza się tak, że lekarz Po operacji, bo często kobietom wycina się jajniki, macice, piersi, bardzo często. A tu trzeba się oczyścić. Oczyścić, kochani, trzy rzeczy, a dwie na bank, dwie robią zielonki. Trzeba zrobić, żeby być zdrowym. Organizm dożywić i oczyścić. I trzecią rzeczą, jak chcemy, żeby choroba nie powracała, czy jakakolwiek dolegliwość, znaleźć pierwotną przyczynę na poziomie somatycznym. Uwolnić i nie ma takiej opcji, żeby choroba wróciła. Dolegliwości choroby to nic innego jak przekonania, wzorce, jedzenie, brak ruchu i tak dalej. O tym nie będę mówiła, bo macie to na pewno na każdym kroku. Także ja powiem Wam, jaki ja mam ten shaker duży, ale możecie sobie zielonkami zamówić, nie wszyscy wiedzą. Mały za 5 zł taki. I możecie w tym, jeżeli nie macie shakera, możecie zrobić w słoiku. Słoiku pod rzemień zakręcanym, ponieważ bardzo proszę, zielonek nie mieszajcie łyżeczką i wsypujemy do wody chłodnej, nie ciepłej, bo zabija, ponieważ to wszystko jest żywe. Ciepłą wodą zabijecie te żywe kultury, więc taka, żeby nie było Wam za zimna, to taka średnio ciepła, bym tak powiedziała. Znaczy średnioletnia, o tak, nie? Jeżeli nie bardzo możecie na żołądek przyjąć takie zimne. Także tyle może tak tytułem wstępu odnośnie odrobaczania. W pełni startujemy w grupie, jeżeli ktoś się nie zaopatrzył, to pod filmem będzie link do zakupu do strony. To nie jest drogie, ja poprzednio używałam inny Sanalisa, ale on kosztuje 80 już 3 zł jedno opakowanie i potrzebujecie około 400 zł na taką terapię antypasożytniczą, ale ja znalazłam podobny polskiego wytwórcy, tamten był ze wschodu. I tutaj możecie zakupić, jak powiedziałam, z rabatem. Także kochani, widzimy się jutro. Kto chce, nie mówcie sobie, że nie dam rady, ja nie wytrzymam 5 dni. Powiedz sobie jutro rano, dziś, 24 godziny, tyle mogę wytrzymać, tylko dziś, a jutro pomyśl.
I ja z tym tylko dziś wytrwałam 16 dni. Tak naprawdę mogłam wytrwać więcej. Ja z Iwonką się wspierałam, bo byłyśmy najdłużej i też czasami było tak, chyba już jutro zjem. No dobra, ale jutro wstaję rano, wypiłam zielonki i jest popołudnie i myślę, a to jeszcze jeden dzień, jeszcze jutro. Na takiej zasadzie, także nie przytłaczajcie się sobie tego, że nie dacie rady, nie wytrzymacie, bo to nie jest prawda. Wytrzymacie. Po 3 dniach zamyka się układ trawienny, jeżeli nie dostarczacie mu gryzienia jedzenia. To jest mądrość organizmu. Rozgląda się układ trawienny, nie mam co robić, to się zamykam. Więc zróbcie w ten sposób. Tylko dziś. Jeżeli jeszcze chcecie zakupić i zainteresowało Was to, o czym mówię, podaję kontakt do mnie, możecie kupić czystą, ekologiczną sok z trawy jęczmiennej i chlorellę i dołączyć do nas. Mam grupę na WhatsAppie ludźmi, którymi się opiekuję jako ekspert do spraw zielonej żywności, którym jestem gratisowym doradcą, jeżeli ktoś kupuje przez mój link zielonki. I odpowiadam na pytania, prowadzę po prostu, również też wsparciem jestem w tej terapii, o którym teraz mówimy, na pasożyty. Odrobaczanie, potocznie mówiąc, odrobaczacie zwierzątka. Bardzo proszę, odrobaczajcie siebie regularnie. Zobaczycie, ile z Was zejdzie, ile Wam będzie lżej. Kto mnie obserwuje na filmikach, to może zobaczyć, jak wyglądałam wcześniej, a jak wyglądałam teraz, nawet w fizyczności. Także przytulam Was, startujemy, trzymam kciuki i podążajcie ze mną zieloną drogą zdrowia. Zieloną, kosmiczną, cudowną, magiczną drogą zdrowia. Przytulam, pa, pa. Jeżeli macie pytania, zapraszam, piszcie albo pod filmikiem, albo napiszcie do mnie, kontakt macie tutaj. Pa, pa.